W dzisiejszym odcinku I T Kata Maciek będzie walczył ze swoim głosem. Zaczynamy. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest I T Kata na... I T Kata nie ma daty, więc już się rozpędziłem. Anyway, I T Kata to jest side project w ramach I T Morning, gdzie staram się rozwijać w ramach moich umiejętności technicznych i też próbować różnych dziwnych rzeczy. Na przykład dzisiaj będziemy nagrywać, będziemy pisać test, mówiąc tylko do komputera. E, oczywiście nie wszystko jest takie znowu proste, więc jest tutaj parę zasad, które e, będą w stanie mi z tym wszystkim pomóc. Po pierwsze, e, jak to możemy zrobić? Ja będę używał wbudowanej funkcji w Microsoft Windows. Jeśli naciśniecie Windows H, otworzy wam się menu, które wam pozwoli y, używać dźwięku, używać głosu do wydawania komend, które będą zapisane. Niestety wymaga to włączenia pewnego wsparcia A I, które powoduje, że dane są zbierane, ale no na potrzeby tego wszystkiego to włączyłem. Więc to jest nasz pierwszy mater-, pierwsza rzecz, z której będziemy korzystać. Podlinkuję ten artykuł w, em, w materiałach z odcinka. Następną rzeczą, którą, e, będziemy korzystać, jest właśnie zasady. Po pierwsze, em, przez to, że jest to nagrywanie głosem i tutaj powinniście mnie słyszeć, nie będzie za bardzo przyspieszenia, dlatego zrobiliśmy sobie, e, timeslot trzydzieści minut, e, na napisanie tego testu. Zrobimy sobie wpierw checkpoint na piętnaście minut, żeby zobaczyć, czy będę czuł się na siłach, żeby temat dalej. I żeby sobie pewne rzeczy uprościć, mogę pisać tylko kod z wykorzystaniem tekstu spli-, speech. Dwie rzeczy, które mogę skorzystać z myszki, po pierwsze do przenoszenia fokusu między plikami i także mogę używać, e, klawiatury myszy do tworzenia plików. Będę starał się w terminalu używać jednak dalej tylko speech to text. Tak samo, e, Cypress jako właśnie to narzędzie będziemy używać też w tym wypadku cza-, myszki, bo, e, w tym wypadku byłoby to trochę zbyt skomplikowane. A więc, żebyśmy zobaczyli sobie, jak to wszystko działa. Po pierwsze, wystartujmy już nasz timer. Em, wystartujmy już nasz timer. Ustawiam piętnaście minut, żebyśmy mieli jakiś checkpoint. I to był symbol Windows H. O, sorry, to nie był ten klawisz. E, Windows H. Jak widzicie, u góry ekranu pojawił mi się tutaj, e, ten system, że on teraz mnie nasłuchuje. Więc o, teraz mnie słucha. Quit WhatsApp. Okej, to jest dziwne.
Spauzujmy to na razie. Wiem, że on radzi sobie z językiem polskim. Nie wiem, czy to jest kontekst pliku, w którym jestem, czy ustawień systemowych. Yy, dobra, mam ustawioną klawiaturę polską i tak dalej, ale spróbujmy sobie. Dobra, oczyśćmy sobie tą rzeczy i co pierwsze chcę przejść do folderu, gdzie będziemy mieli yy, challenge, więc zaczynam nagrywanie. C D delete that. Backspace, backspace, backspace. Ok, jak widzicie, natrafiliśmy na pierwszy problem. Eee, sprawdzam w dokumentacji. Poprawna komenda jest clear section. Clear a section. Clear a section. Delete word. Delete word. Ok, czyli jak widzimy, będziemy mieli problem z kasowaniem. Jest to coś, co już nam się rzuca w oczy. Z drugiej strony to jest... Yy... Spróbujmy od nowa. C, D. A, nie działa, bo nie jesteśmy w pliku. No cóż, to musimy tą część zrobić jednak z palca, czyli już challenge oblany. C D, idziemy do pliku challenge numer trzy. Speech to text. Czemu się miałem skomentować? U, jak skomentowałem challenge'a? Zostawię, naprawimy to. Mhm. Ignore. Fine. Dobra, to teraz jesteśmy już w naszym folderze, więc npm init enter, enter, zostawmy to puste, npx cypress open, zostawiam to puste, zostawiam to puste. Ok, mamy to zrobione, to jeszcze npm install cypress. E, patrząc po tym, jakie tu mieliśmy problemy, może tą część przyspieszę w nagraniu. Zobaczymy. Jeśli słyszycie to, co teraz mówię, to znaczy, że nie chciało mi się tego przyspieszać. W końcu nagrywam to zaraz przed urlopem. Ok, mamy już wszystko zrobione. To jeszcze odpalmy sobie tego Cypressa. N P M test.
Skonfigurujmy sobie wszystko, jak tutaj możemy. Continue. Nasz test znowu robimy na naszej standardowej stronie. Okay, run the spec. I przejdźmy sobie do tego pliku. I to jest moment, w którym zaczynamy. Więc zacznijmy od zrobienia tego tekstu. H T T P S lowercase H T T P S. Chyba to się nie uda. Delete that. Clear a section. Clear selection. Clear selection. No i rysowanie nam nie działa. Już widać, że przejście przez U R L będzie problematyczne. Chyba mam wrażenie, że to jest taki pierwszy challenge, który kurde przegramy na całym rozmachu. Więc wrzućmy to tutaj w linka. New line. Cy. Delete word. Clear selection. Hmm. C. Y. No. Muszę zobaczyć, czy jest opcja, żeby przeliterować. To po prostu.
A, jest spelling mode. Zobaczymy, czy zadziała. Spelling mode. A, nie, przepraszam. Start spelling. Start spelling. C. Y. Dot. Stop spelling. Visit. Delete word. Delete that. Delete visit. Contains. A. Contains. Lowercase. Wygląda na to, że to jest po prostu nie do zrobienia, ale jeszcze pobawimy się. Lowercase contains. Patrzę, czy jest opcja, żeby zrobić e, case sensitivity. Nie ma case sensitivity. I to jest właśnie moment, w którym polegliśmy, bo um, bez case sensitivity sobie z tym nie poradzimy. Teraz jeszcze jeden pomysł mam. Contains. Select contains. Select a word contains. Select contains. A, select con- nie działa na tym apce.
Dobra, a dla ciekawości otwórzmy sobie dokument Word. Tego jeszcze nie było. Robiłem wiele rzeczy, ale nie zdarzyło mi się jeszcze pisać testów w Wordzie. Mm, swoją drogą, otwieranie dokumentu będę musiał usunąć. Okej, wracamy po chwili, bo musiałem wyciąć kawałek klipu, gdzie przez przypadek pokazałem dokumenty, których niekoniecznie powinienem był pokazywać. Zobaczymy, jak to zadziała w Wordzie. C Y, a nie, mam uczyć spelling. Select, select line. Select previous paragraph. Select previous paragraph. Delete that. Start spelling. C, Y, lowercase c. Select C. Select whole paragraph. Select previous paragraph. Ah. Stop spelling. Delete that. Start spelling. Lowercase c. Select that. Ok. Jak widzieliście pewno teraz... Ok, włączmy się może normalnie. Jak widzieliście, spędziłem prawie piętnaście minut, bo właśnie timer jest już w takim miejscu, że um, przyznam się, jestem zaskoczony. Nie wiem, co się wydarzyło, bo bawiłem się tym chwilę wcześniej. Oczywiście patrzyłem, że da radę pisać rzeczy w tym dokumencie. Nawet radził sobie z językiem polskim. Nie wiem, czy jakieś zmiany ustawień mnie w systemie poszły, ale teraz na przykład czytam w dokumentacji i nie radził sobie, i rzekomo nie wspiera języka polskiego, więc nie wiem, co się wtedy wydarzyło. Może mi się po prostu wydaje, że używałem język polski. Ale jak widzicie, nie jestem native speakerem, mój angielski nie jest czysty i ten system się wysypał. Ale zanim to skończymy, podyktuję mu paragraf, żebyście zobaczyli, że to narzędzie ma swoje zastosowania.
Więc przełączmy się znowu na code, mimo że teraz to jest e, tekst. Hello, my name is Maciej Wyrodek and this is I T Morning. I T Morning is a show dedicated to knowledge sharing. My goal is to show people how wide is the I T world and to help them break out of their silos. Select word I T. Select word I T. Select I T. Start spelling. I T E A. Poddaję się. Chciałem wam pokazać, jak to fajnie potrafi działać, ale w tym wypadku nawet nie potrafi do tego działać, więc <laughs> mamy po raz pierwszy kompletny failure na całej linii w ramach I T Kata. Mieliśmy rzeczy, gdzie po prostu trochę naginaliśmy zasady, ale to jest chyba pierwszy raz, gdzie mamy taki y, z kompletnej, y, z kompletnej na całej linii failure. Wiecie co? Zastanawia mnie, co by się stało, jakbym użył jakiegoś narzędzia yy, od Google'a. O, właśnie stoper. Narzędzia od Google'a czy od czegoś innego. Patrzyłem na te różne rozwiązania i te, to mi się wydawało najbardziej ciekawe, najbardziej prostsze w wykorzystaniu. Nie znalazłem jakiegoś rozwiązania czyste pod I T. Wiem, że są narzędzia dla osób niewidomych, które korzystają, ale nie wiem, to pokażę. Te narzędzia to przyszłość, tylko że te narzędzia jeszcze jest daleko. I nie mówię, że przyszłość dla nas, pełnosprawnych osób, ale są osoby, które mają problemy i jedyną ich opcją komunikacji z komputerem to jest e, pisanie, to jest właśnie mówienie. Ja też powiem szczerze, widziałem opcję, że ludzie korzystali z narzędzi e, speech to text do pisania artykułów. Dlaczego? My mówimy o wiele prostszym językiem niż piszemy. Tak naprawdę przez dyktowanie i myślenie takim językiem jesteśmy w stanie napisać prostsze teksty, które są o wiele bardziej czytelne. Nie zawsze, nie wszędzie, ale są takie opcje. Uff, to było dziwne. Lajkujcie, subskrybujcie i po prostu jeśli chcecie spróbować albo macie gdzieś do zarzucenia, co poszło tutaj nie tak, jak to można zrobić, dawajcie znać.